Cześć, witajcie. Przygotowałem dzisiaj dla Was test nietypowej broni, jak na ratowanie świata. A ostatnio grałem sobie tam misję z randomami i zauważyłem, że jeden gościu miał tą lampową snajperkę. Wiedziałem o niej, że takie coś istnieje, ale nie widziałem nigdy, jak to strzela. A strzela dosyć fajnie, bo taką wiązką błyskawic jakby, takim laserem. I powiem wam, że to sprawuje się dosyć fajnie. Więc postanowiłem podbić schemat. Znalazłem akurat pod ból, więc bardzo fajnie. Schemat jest dosyć stary, bo to jest z eventu lampowego, a tam nie mieliśmy możliwości na ostatnim perku zrobienia obrażeń krytycznych. Także tutaj zrobiłem obrażenia od bólu, co będzie super się sprawowało. Zaraz wam pokażę dlaczego. Oczywiście karabin lampowy, więc nie możemy zmienić żywiołu, musi być siła natury. Tutaj dajemy raz modyfikator do obrażeń krytycznych, obrażenia krytyczne, pojemność magazynka i obrażenia celą pod wpływem bólu. Statystycznie tutaj to się przedstawia tak, że bazowo mieliśmy 15% do szansy na obrażenia krytyczne, więc z jednym modyfikatorem mamy 43%, 435% obrażeń razem z moim oddziałem. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Szybkostrzelność jest 10. To nie wystrzeliwuje pociskami, tylko to wiązką błyskawic strzela, więc tak jakby 10 uderzeń na sekundę idzie w przeciągu jednego promienia. Pojemność magazynka także sobie zwiększyłem z oddziału, więc mam 102, co daje nam możliwość strzelania bez przerwy tym laserem przez około 10 sekund. Niecałe 10 sekund. To będzie. Zasięg jest spoko, 10 tysięcy jak na snajperkę, ok. Czas przeładowania dosyć długi, koszt amunicji 1, ale to bardzo szybko będzie zżerało tą amunicję. Sami zresztą zaraz zobaczycie. Uderzenie bardzo małe, nieistotne. Przechodzimy sobie do oddziału, jaki sobie zbudowałem pod tą snajperkę. Na pierwszym mamy królika, który nam zwiększa obrażenia krytyczne. Atak z wyprzedzeniem gram zazwyczaj, bo to jest mój ulubiony perk. Do większości buildów go gram. Prędkość graniczna Ramirez, obrażenia od snajperek. Zenit, trafienia krytyczne powodują ból i obrażenia. Rozkręcenie. Tutaj dałem rozkręcenie, ponieważ każdy strzał zwiększa obrażenia broni o 1%, efekt kumuluje się do 25 razy. Czyli po 2,5 sekundy, kiedy wystrzeli nam się tak jakby te 25 pocisków, mamy zwiększone obrażenia o 25%, więc całkiem spoko. Na pozostałe 7,5 sekundy mamy zwiększone obrażenia. Zwiększenie pojemności magazynka to moim zdaniem musi być, bo snajperka strzela dosyć szybko i szybko to się zużywa. I na ostatni dałem survivalistę coś do przeżywajki, można dać kokosy, to już wedle uznania.
Co jest jeszcze fajnego? Ten schemat jest dostępny dla każdego. Możemy go sobie tutaj, patrzcie, schematy rozszerzenia. Każdy sobie może tą snajperkę wyciągnąć, zbadać schemat, wyciągnąć go z księgi kolekcji, więc każdy może sobie ją wyjąć i zrobić na full perki. Więc teraz powoli sobie będziemy przechodzić na mapę. Co jeszcze? No nie musicie używać konkretnego buildu pod tą snajperkę. Można jej używać też jako dodatek do innych buildów. Niszczy dosyć spoko te duże fale pustaków, w przeciwieństwie do snajperek, które strzelają punktowo w każdy cel po kolei powoli. To niszczy w sumie wszystkie fale. Fajnie to wygląda. Efekt tego strzału jest też spoko. Jeżeli chcielibyście mnie jeszcze wesprzeć w sklepie, to serdecznie zapraszam, będę wdzięczny. Jeżeli mnie, to kogoś, nie mnie, to kogoś innego. Także przechodzimy sobie teraz na mapkę i zobaczymy, jak to działa. Także jesteśmy już na misji. Wybrałem sobie misję dla 4 graczy o mocy 108 z żywiołem wodnym. Nie ma sensu brać pod inny żywioł, jeżeli snajperkę mamy pod żywioł siły natury. Sprawdźmy sobie, jak to działa. Zniszczony. Słuchaj, patrzcie, można przeciągać tym laserem po wszystkich mobach. Patrzcie, wszystko zniszczone. Przeładujmy. Co zauważyłem? Ciężko jest bardzo utrzymać ten laser w konkretnym punkcie. Ten rozrzut jest dosyć spory. Przeszkadza, patrzcie. Trzymam myszkę w jednym punkcie. To na wszystkie boki leci. To jest jedyny taki minus, ale spoko jest sprawa taka, że właśnie jak jest większa fala, to możemy sobie na spokojnie, na daleko zniszczyć wszystko. Nie musimy celować tak jak z każdej snajperki, a po kolei w każdego. W tym czasie zdążą do nas dojść. Ale możemy sobie właśnie takim laserem po nich przeciągnąć. No i zniszczeni. Będę chciał jakiegoś gruchotacza znaleźć, żeby zobaczyć, jak to na gruchotaczu będzie działać. Patrzcie, jak amunicja szybko idzie. Jedna sekunda to właśnie około takich 10 strzałów.
Spoko do grania, na pewno będę tym grał. Coś nietypowego, coś innego. O, nie miałem wcześniej pojęcia, że takie coś istnieje. A ja ze no-scope'a można na blisko. Jak podejdą. Tylko dźwięk jest trochę zbugowany, bo... O, nie wiem, pewnie nie wiem, czy przez muzykę nie będziecie tego słyszeć, ale ja słyszę w słuchawkach taki dźwięk po zakończeniu właśnie takiej wiązki błyskawic. Dosyć nietypowy jest. Ale ja sobie poszukam jakiegoś gruchotacza i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, udało mi się wreszcie znaleźć gruchotacza, tylko najpierw sobie wybiję te pozostałe moby. Tam biegasz. Dobra. Zobaczmy, jak to działa. Odwróć się. Spoko, obrażenia. A mniej niż połowę amunicji w sumie zużyłem na niego. Także bardzo fajnie. Jeszcze chcę przetestować, jak to będzie działać ta snajpa na obrońcy. Znajdźmy sobie jakiś mały patrol czy coś w tym stylu. O, tam coś jest, dobra. Jaka jest moja ocena? Polecam tą snajperkę, fajna, fajna sprawa. Jak najbardziej. Dobra, dajmy. Baw się dobrze. Fajnie bije obrońca. No tylko, że oni na blisko teraz podejdą. Przy obronie czy przy atlasach. A raczej nie będzie możliwości, żeby te pustaki do niej podeszły. Na blisko, ale obrażenia robi je nawet fajne. Jak na obrońcę. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do zostawienia suba. I zapraszam Was na <clears throat> kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.